Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Czuję, że nie zostało mi wiele życia, moja wnuczko. Szepnęła pani Walentyna, patrząc w oczy Marii. Dziewczyna nie mogła powstrzymać łez. Nie chciała uwierzyć, że zaraz straci najbliższą i najukochańszą osobę. Tak naprawdę nie miała nikogo innego. Jej matka i ojciec zmarli, gdy dziewczynka miała zaledwie rok. Długo żaliła się pani Walentynie na córkę, ale nic nie dało się zrobić, trzeba było postawić wnuczkę na nogi, a kobieta całe życie ciężko pracowała, by dziewczynka żyła w dostatku i dobrobycie. Babciu, jak to możliwe? Zapytała Maria. Dlaczego tak szybko? Powinnaś jeszcze żyć i żyć. Nie my wybieramy, jak długo będziemy żyć, wnuczko, nie my. Odpowiedziała z westchnieniem pani Walentyna. Musisz tylko dotrzymać słowa. Nie otwieraj szafy, dopóki nie skończysz dwudziestu lat, studiuj na uniwersytecie i oczywiście żyj zgodnie ze swoim sumieniem. Przecież sama wszystko wiesz. Jesteś bardzo mądrą dziewczyną. Dwa tygodnie po tej rozmowie pani Walentyna zmarła. Maria nie mogła znaleźć sobie miejsca. Starała się mieć zajęty każdy dzień, ale nie miała siły na nic innego, jak tylko wrócić do domu i położyć się do łóżka. Takiego bólu nie dało się stłumić. Po pogrzebie Maria nie mogła dojść do siebie. Dlaczego to musiało tak wyglądać? Pytała samą siebie i nie znalazła odpowiedzi. Dziewczyna żałowała, że jej babcia nie doczekała rocznicy, która była dopiero za kilka miesięcy. Nie miała czasu na wyjawienie wnuczce głównej tajemnicy rodzinnej. Od czasu do czasu dziewczynka zerkała na małą starą szafkę w rogu odległego pokoju i jej ciekawość rosła. Pamiętając jednak słowa babci, która surowo nakazała Marii nie otwierać drzwi szafy, dopóki nie skończy dwudziestu lat, dziewczyna powściągnęła swoje zainteresowanie. Swoje urodziny świętowała sama. Przyjaciele starali się nie dotykać Marii, bojąc się powiedzieć coś złego i zranić jej uczucia. Po śmierci babci przestała być sobą. Jeśli wcześniej dziewczyna była towarzyska, otwarta i wesoła, to kiedy pani Valentine opuściła jej życie, było tak, jakby zawisła nad nią czarna chmura. Nawet z przyjaciółmi starała się o niczym nie rozmawiać, bo prędzej czy później dialog sprowadziłby się do pytań o babcię. Dziewczyna nie chciała być żałosna. Maria zdała sobie sprawę, że sama musi uporać się ze swoim smutkiem. Ale to wymagało czasu. Po wypiciu kieliszka szampana na cześć rocznicy, dziewczyna wyjęła klucze z małej szafki. Zawsze wiedziała, gdzie leżą, ale nigdy nie odważyłaby się ich użyć przed terminem. Pani Valentine i Maria zawsze sobie ufały.
A jeśli dawały sobie słowo, zawsze go dotrzymywały. Nie mogło być inaczej. Dziewczyna czekała więc cierpliwie na dzień, o którym mówiła jej babcia. Cóż, dziś są moje dwudzieste urodziny i nadszedł czas, aby dowiedzieć się, co przygotowała dla mnie babcia, która przez całe życie strzegła sekretnego kredensu jak źrenicy oka. Pomyślała Maria i przekręciła klucz. W szafce leżała kopia testamentu mieszkania, koperta z listem i jakieś pudełko. Co w tym takiego tajemniczego? Pomyślała dziewczyna, która od zawsze wiedziała, że po śmierci babci mieszkanie przejdzie na nią. Pani Valentine nie miała innych spadkobierców. Otwierając kopertę i czytając zawarty w niej list, Maria zalała się łzami. Droga Mario, kiedy przeczytasz te słowa, nie będę już żyła. Ale chcę, żebyś wiedziała, że bardzo cię kocham i życzę ci samych dobrych rzeczy. Kupiłem to pudełko dla twojej matki i chciałem, aby było symbolem jej rodziny. Ale niestety nie doczekało dnia, w którym miałem jej wręczyć. To była dla mnie niepowetowana strata. Do końca życia nie mogłem znaleźć w sobie siły, by się z tym pogodzić. Przekazuję ci to pudełko, ponieważ wiem, że przyniesie ci szczęście. Nie odtwarzaj muzyki w nim zawartej, dopóki nie spotkasz osoby, z którą chcesz związać swój los. Kocham, twoja babcia. Maria obejrzała pudełko i nie zobaczyła w nim nic szczególnego, z wyjątkiem dźwigni, którą trzeba było nacisnąć, aby zagrała muzyka. Miała kształt małego serca. Wow! Rzeczywiście niezwykłe! Pomyślała sobie Maria, która do tej pory była pewna, że wszystkie pozytywki są wykonane na tej samej zasadzie, a muzyka zaczyna grać, gdy tylko pokrywa zostanie otwarta. Ale ta pozytywka milczała i Marii nie pozostało nic innego, jak postawić ją na komodzie jako mebel. Dziewczynka nie rozumiała, jakie szczęście może jej przynieść zwykłe pudełko. Maria była przerażona zagadkami babci, które rodziły w jej głowie zbyt wiele pytań, na które nie mogła znaleźć ani jednej odpowiedzi. W zgiełku codziennego życia dziewczyna prawie zapomniała o liście i pudełku. Tak jak wcześniej, poszła na uniwersytet. Zawsze chciałam być lekarzem. Pani Walentyna podzieliła się z wnuczką wspomnieniami z przeszłości. Ale zostałam inżynierem. Zdajesz sobie sprawę, że w naszych czasach nie było tak łatwo dostać się na wydział medyczny.
Ten zawód był dla wybranych, dostępny tylko dla zamożnych. Nie miałam za co studiować, ale musiałam jakoś żyć. Babcia nigdy nie powiedziała Marii o swoim pochodzeniu. Unikała pani Valentine i rozmów o jej rodzicach. Kiedy dziewczynka dorastała, zawsze wydawało jej się to dziwne. Ale nigdy nie odważyła się zapytać o to wprost. Mario, spójrz, przyszedł ktoś nowy. Krzyknęła najbliższa przyjaciółka dziewczynki, Monika. Minęło kilka miesięcy i Maria mogła wrócić do normalnego życia. Znów spotykała się z koleżankami z klasy, a nawet czasem wychodziła na spacer. Jednak wypowiedź przyjaciółki wydała jej się dziwna. Wszyscy znajomi Marii wiedzieli, że interesuje ją tylko nauka. Nawet nie myślała o związkach z młodymi ludźmi. Nie było na to czasu. Miała zbyt wiele do zrobienia. Co mnie on obchodzi? Maria odparła. Jeśli chcesz, to przyjdź i się zapoznaj. Prawdopodobnie wyrzucony z jakiegoś innego instytutu i przeniesiony do nas. Połowa naszego wydziału taka jest. Jeśli poświęcisz uwagę wszystkim, nie będziesz miała czasu na nic innego. Odwróciwszy się, Maria poszła korytarzem i piętnaście minut później stała na parterze, oblana kawą. Dziewczyno, przepraszam, proszę. Młody mężczyzna powiedział przepraszająco. Naprawdę nie chciałem. Jestem bardzo zażenowany tym, jak się sprawy potoczyły. Po prostu szłaś tak szybko, że nie widziałaś niczego dookoła. Byłem pewien, że mnie zauważysz i się odsuniesz, ale tak się nie stało. Jeszcze raz przepraszam. W porządku, odparła Maria. To się zdarza. Ale młody mężczyzna nadal czuł się winny, więc kiedy zajęcia dobiegły końca, stanął w pobliżu wejścia do instytutu i cierpliwie czekał na Marię. No, nareszcie! Wykrzyknął. Już niechcący pomyślałem, że się za tobą stęskniłem, a ty wyszłaś. Co ty tu robisz? Zapytała ostrożnie Maria. I dlaczego mnie pilnujesz? Chciałem odprowadzić cię do domu, powiedział z uśmiechem młody mężczyzna. Że tak powiem, w ramach zadośćuczynienia za poranną rozlaną kawę. Jeśli chcesz, możemy gdzieś pójść, usiąść, napić się kawy, porozmawiać. Tak przy okazji, mam na imię Ian. Nie, dziękuję, nie będziemy pić kawy. Maria uśmiechnęła się, nie podoba jej się fakt, że jest śledzona przez dziwnego młodego mężczyznę. Mimo że pracowali w tym samym dziale, wciąż czuła się niekomfortowo. Ale nie odważyła się mu odmówić. Dziewczyna bała się, że mogłaby urazić chłopaka.
Jan okazał się nie tylko bardzo inteligentnym i wykształconym młodym człowiekiem, ale także ciekawym rozmówcą. Przeniósł się na uniwersytet, ponieważ zwolniło się miejsce w budżetówce. Ja też jestem sierotą, powiedział. Moja babcia zostawiła mi trochę pieniędzy po swojej śmierci, z których większość wydałem na studia, ponieważ nie mogłem dostać budżetowego miejsca. A czas ucieka. Kiedy znajdę pracę? Kończą mi się pieniądze. I muszę jakoś żyć. Monitorowałem więc, gdzie zwolni się miejsce, żebym mógł przenieść się do budżetówki. Szczęściarz ze mnie. Przez sześć miesięcy byli nierozłączni. Nawet nie zauważyła, jak się zakochała. Maria nawet nie zdawała sobie sprawy, że jest zakochana. Jan codziennie odprowadzał ją do domu, ale nigdy nie prosił o wizytę. Tak to trwało do momentu, gdy młody mężczyzna nie poinformował dziewczyny, że za tydzień ma urodziny. Jeśli nie masz nic przeciwko, naprawdę chciałbym spędzić z tobą ten dzień, powiedział. Tylko się nie martw. Nie mam na myśli niczego złego. Po prostu zamówimy ciasto, napijemy się herbaty, porozmawiamy. Również w tym dniu zawsze wspominam moją babcię. Maria chętnie zgodziła się odwiedzić Jana, a przygotowawszy prezent, dokładnie o umówionej godzinie, stanęła przed jego mieszkaniem. Tego dnia młody mężczyzna pozwolił sobie na opuszczenie zajęć na uczelni. To były jego pierwsze urodziny, które zamierzał świętować ze swoją dziewczyną. Wow! Wykrzyknęła Maria, gdy weszła do mieszkania. To po prostu niemożliwe. Jan na początku nie zdawał sobie sprawy, o czym ona mówi. Był pewien, że Maria była zaskoczona stołem, na którym było mnóstwo pysznego jedzenia. Jan bardzo się starał i spędził kilka godzin na przygotowaniach. Dziewczyna jednak przeszła obok stołu, nawet nie zwracając na niego uwagi, i od razu skierowała się do komody. Wziąwszy pudełko do rąk, obejrzała je ze wszystkich stron i patrząc w oczy młodzieńca, zapytała. Skąd to masz? To długa historia. Ian próbował zażartować i przenieść uwagę dziewczyny na stół ze smakołykami. Ale w tym momencie Maria nie była zainteresowana niczym innym, jak tylko pytaniem, skąd młodzieniec ma to pudełko. To pudełko przyszło do mnie od mojej zmarłej babci Antoniny. Odpowiedział Ian, który nie rozumiał, dlaczego Maria jest tak zainteresowana zwykłym pudełkiem, które młody człowiek wyjął z rodzinnego sejfu zaledwie rok temu, gdy miał dwadzieścia lat. Ale po wysłuchaniu opowieści dziewczyny zdał sobie sprawę, że przykazania jego babci były dokładnie takie same jak to, co powiedziała mu Maria. I włączyłeś muzykę? Zapytała dziewczyna.
Oczywiście, że nie, odpowiedział młody mężczyzna. Moja babcia powiedziała mi, żebym włączył ją dopiero wtedy, gdy spotkam tę, z którą chcę związać swoje życie. Zarówno Jan, jak i Maria byli zaciekawieni. Zapominając o stole i urodzinowej uroczystości, młodzieniec z determinacją otworzył sejf, z którego wyjął pamiętniki babci i kilka zdjęć, których do tej pory nie odważył się dotknąć. Myślę, że w tych zapiskach znajdziemy odpowiedzi na nasze pytania. Powiedział w zamyśleniu młody mężczyzna i razem z Marią zaczęli przeglądać zawartość sejfu. To wszystko wydarzyło się dawno temu. Antonina, podobnie jak Walentyna, nigdy nie zaznała rodzicielskiej miłości. Ojciec i matka byli ludźmi o podłych charakterach i nie było dnia, by dziewczyna nie znajdowała się w niebezpieczeństwie obok nich. To największa niesprawiedliwość ze wszystkich. Antonina, która dorosła, podzieliła się swoimi uczuciami z przyjaciółką, z którą zaczęły się komunikować od pierwszego dnia, kiedy znalazły się w tym samym sierocińcu. Żadne dziecko na świecie nie powinno dorastać bez rodziny. Twoja prawda. Walentinę przytaknęła twierdząco, która również czuła, że jej ojciec i matka traktowali ją niesprawiedliwie. Z biegiem lat nadszedł czas, aby opuściły sierociniec. Walentyna i Antonina postanowiły zostać razem. Byli zbyt przestraszeni, aby wyjść na własną rękę jako dorośli. Dobrze, że przynajmniej miałyśmy pokoje w tym samym akademiku. Młode dziewczyny, które nie chciały żyć całe życie w tak skromnych warunkach, rozumowały wówczas. Mam nadzieję, że przynajmniej nasze dzieci będą szczęśliwe i będą mogły budować swoje życie inaczej niż ty i ja. Powiedziała Valentine. To właśnie wtedy wpadli na pomysł stworzenia rodzinnych pamiątek, które mogliby przekazywać swoim dzieciom z pokolenia na pokolenie. Zaoszczędziwszy odpowiednią sumę pieniędzy, zwrócili się do jubilera z prośbą o wykonanie dwóch identycznych szkatułek. Mężczyzna był bardzo zaskoczony. W tamtych czasach tylko bardzo bogaci, zamożni ludzie zwracali się do jubilerów. I nawet oni ukrywali to przed opinią publiczną, ponieważ luksus był uważany za coś haniebnego i całkowicie nie do przyjęcia. Dziewczyny, macie wystarczająco dużo pieniędzy? Mrużąc oczy, mężczyzna zapytał. Ta praca jest droga. Nie chcę na tym stracić. Zapłacili za pudełka od razu, a za dwa tygodnie dziewczyny otrzymały gotowe pudełka. Powinniśmy je gdzieś ukryć. Antonina powiedziała z namysłem. Żeby nikt nie wtargnął. Z czasem życie rozrzuciło je w różne miejsca. Walentyna wkrótce wyszła za mąż, a po jakimś czasie przeprowadziła się do mieszkania męża.
Potem nadal utrzymywały kontakt, ale po tym, jak Antonina spotkała swoją bratnią duszę, przyjaciółki przestały się komunikować. Po przeprowadzce do innej dzielnicy nie było czasu na spotkania. Kilka lat później przypomniały sobie o sobie, ale ani Valentine, ani Antonina nie zdecydowały się odnaleźć. Szkoda, pomyślała każda z nich. Przez tyle lat nie utrzymywałyśmy ze sobą kontaktu, a teraz spadł nam na głowy śnieg. To nieludzkie. Ale zawsze pamiętały o przysiędze, którą złożyły w młodości. Te pudełka przekażemy naszym dzieciom, powiedziała proroczo Antonina. A jeśli dzieci będą miały pecha lub coś pójdzie nie tak w ich życiu, to wnukom. I na pewno ty i ja będziemy mieli córkę i syna, albo wnuka i wnuczkę, albo prawnuki, którzy prędzej czy później to pudełko połączą i stworzą najszczęśliwszą rodzinę. Zapamiętaj moje słowa. Jej przyjaciółka często lubowała się w przepowiedniach, ale Valentine nigdy nie brała tego wszystkiego na poważnie. Nigdy nie była skłonna wierzyć w jakiekolwiek przepowiednie. Ale zachowała pudełko aż do ostatniego dnia swojego życia. Chciałam podarować je mojej córce, ale wyjechała za wcześnie i nic z tego nie wyszło. Myślała sobie od czasu do czasu, przypominając sobie złożoną obietnicę. Oby przyniosła szczęście przynajmniej Marii. Los Antoniny był jeszcze bardziej nie do pozazdroszczenia niż jej przyjaciółki z dzieciństwa. Jej syn wyrósł bez skrupułów i całkowicie zbłądził. Dwa lata później, gdy Jan przyszedł na świat, opuścił dom i nigdy nie wrócił, a wcześniej tylko powtarzał, że nie ma już siły tak żyć. Kobieta nigdy nie widziała swojego syna przed śmiercią. Odeszła za synową, która przez kilka lat ciągnęła swoje, ale nie wytrzymała. Minęły dwa lata od śmierci mojej babci. Z westchnieniem powiedział Jan, kiedy razem z Marią skończyli porządkować zdjęcia i czytać pamiętnik babci. Tak bardzo za nią tęsknię. Okazuje się, że ona, jeśli nie wszystko, to bardzo dużo zapisywała w swoim pamiętniku. Powiedziała Maria. Są tam szczegóły o tym, jak żyła w sierocińcu i o reszcie jej życia. To takie miłe, gdy każda osoba ma swoją historię i zachowuje pamięć o niej dla następnych pokoleń. Pani Antonina zawsze wiedziała, że prędzej czy później jej wnuk wyciągnie jej zapiski z sejfu i dowie się całej prawdy. Za życia nigdy z nim o tym nie rozmawiała, ale też nigdy niczego nie ukrywała.
Jan zawsze wiedział, gdzie jego babcia trzyma dokumenty i inne ważne rzeczy, ale, podobnie jak Maria, był tak dobrze wychowany, że nigdy nie odważyłby się ich dotknąć bez jej zgody. Maria, włączmy jakąś muzykę. Zaproponował nagle Jan. Ciekawe, jak grają te pudełka. Nie odpowiedziała Maria. Moja babcia zażyczyła sobie, żebym włączała je tylko wtedy, gdy spotkam mężczyznę, z którym chcę związać swój los i spędzić resztę życia. Twoja, nawiasem mówiąc, zapisała ci to samo. Dlatego po prostu nie możemy włączyć muzyki. Nie sądzisz, że już się poznaliśmy? Nie wiem. Ian poszedł do innego pokoju i wrócił kilka minut później z pierścionkiem. Kochanie, to jest pierścionek, który chcę ci dać. Powiedział. Wyjdź za mnie. Kupił pierścionek dwa tygodnie po tym, jak poznał Marię. Wybrał pierścionek, który do niej pasował. Młody mężczyzna chciał podkreślić indywidualność swojej narzeczonej i dać jej do zrozumienia, że jest wyjątkowa. Nawet stojąc przed nią na korytarzu instytutu, od razu zdał sobie sprawę, że jest jego przeznaczeniem, tylko od razu bał się przyznać do tego przed samym sobą. Potrzebował trochę czasu, aby to przemyśleć. Czy teraz mówisz poważnie? Zapytała żartobliwie Maria, która nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. Poważnie prosisz mnie o rękę? Dlaczego? Czy wyglądam dla ciebie jak klaun, z którego można żartować? A może nie chcesz za mnie wyjść? Oczywiście, że chciała za niego wyjść, ale nie spodziewała się, że stanie się to tak szybko. Po pierwszej wspólnie spędzonej nocy młodzi ludzie zaczęli snuć plany na przyszłość. W rzeczywistości nie będziemy mogli mieszkać w dwóch mieszkaniach, kiedy się pobierzemy. Jan powiedział zamyślony. I ty i ja prawdopodobnie założymy rodzinę, najprawdopodobniej nie będzie mała, pojawią się dzieci. Musimy się jakoś powiększyć. Nawet nie mamy jeszcze pracy. Roześmiała się Maria. A ty już mówisz o dzieciach. Z czego będziemy je karmić? Sama żyła z oszczędności, które pozostały jej po babci i nie mogła doczekać się momentu, w którym rozpoczną się praktyki, po których dziewczyna od razu planowała znaleźć pracę. I tak też się stało. Po zakończeniu stażu zarówno jej, jak i Janowi udało się utrzymać pracę w szpitalu. To był prawdziwy łut szczęścia. Wszystko dlatego, że ty i ja jesteśmy najlepszymi studentami. Jan wykrzyknął z dumą. Ślub był tuż za rogiem.
Zgodnie z zaleceniami babci, Maria i Jan postanowili włączyć muzykę w swoich pudełkach w tym samym czasie, zaraz po ceremonii. Cóż za niezwykła muzyka! Wykrzyknęła Maria, gdy wraz z Janem po raz pierwszy posłuchali swojego pudełka. Jednak po włączeniu skrzynki młodego mężczyzny i usłyszeniu zupełnie innych dźwięków, młodzi ludzie mieli wrażenie, że te melodie zostały napisane specjalnie dla nich. Ta część jest męska, a ta żeńska. Śmiał się Jan. Ogólnie rzecz biorąc, to wszystko jest bardzo niezwykłe. Nie uwierzą nikomu. I możesz nie wierzyć w przepowiednie i proroctwa, ile chcesz, ale bez względu na to, jak patrzysz na naszą historię, one wciąż mają miejsce i głupotą jest temu zaprzeczać. Maria całkowicie zgadzała się z mężem. Babcie nie uważały za konieczne wdawać się w szczegóły i mówić im, że muzyka rzeczywiście została napisana specjalnie dla nich. Antonina miała wybitne zdolności muzyczne, ale nigdy nie była w stanie ich zrealizować. Po ukończeniu sierocińca miała zupełnie inne zadania i jakoś nie radziła sobie z muzyką. Melodie ułożone w pudełku były jedynym ukończonym dziełem, które kobieta napisała w całym swoim życiu. Rok po ślubie Maria i Jan rozwiązali problem mieszkaniowy, sprzedając dwa odziedziczone mieszkania i kupując w zamian jedno duże. Trzy lata po ślubie Janowi i Marii urodziły się bliźniaczki dziewczynki, którym nadali imiona po babciach, Walentyna i Antonina. Czy te imiona nie są zbyt przestarzałe? Ostrożnie zapytała Maria, która obawiała się, że jej córki nie będą czuły się zbyt komfortowo w przedszkolu i szkole. Normalne imiona, odpowiedział Jan. Najważniejsze, że dla naszej rodziny nie są przestarzałe. A reszta nie jest w ogóle ważna. Kiedy ich córki dorosły, Jan i Maria dali im po jednym pudełku dla nich obu, z rozmysłem zachowując drugie dla syna, który pojawił się w rodzinie dwa lata później.